Dzień dobry widzowie, dzisiaj nie ma, od, znaczy dzisiaj no, e, jest odcinek, dzisiaj już wrzuciłem jeden i dzisiaj wam opowiem o moim serwerze Discord e, i o serwerze, który stworzyłem dla was. On będzie dwadzieścia cztery na siedem dla każdego oczywiście. Tutaj krateczka jeden dwa pięć sp- e, powiedział, żebym zrobił taki serwer, więc zrobiłem. E, zrobiłem też serwer Discord, tutaj macie Tutaj macie pełny ten, e, pełny serwer. Tutaj już jest e, dazkawd Junior, mój brat mniejszy. On będzie tutaj e, waszym takim helperem. E, będzie odpowiadał na wasze komentarze. Mm, Komentarze, no tutaj co napiszecie i tam na serwerze jak wejdziecie, to on tam wam pomoże, jak będziecie coś. E, no i tak, czekam, aż krateczka jeden dwa pięć mi odpowie. Czy ma Discorda? Jeżeli ma, go dam, dodam go tutaj i pamiętajcie, mo- każdy może dołączyć. Napiszcie na Discordzie swój, e, swój ten, e, jak to się nazywa, swoją nazwę Discorda. Ja, moje profilowe wygląda tak. Dodacie i ja was dodam, zaproszę na ten serwer i będziecie mogli grać na serwerze Minecraft, więc co, ja pozdrawiam, żegnamy się, a czekajcie, jeszcze, a, jeszcze nie, jeszcze wam pokażę, na jakiej stronie to kupuję. Kupuję na GameHostie, to nie jest żaden, to nie jest żadna współpraca, pokazuję wam, możecie to kupić. Tutaj macie Komfort Polska, dziewięć siedemdziesiąt dziewięć złotych za miesiąc. Wiem, że to są y, tańsze serwery, ale ja wolę sobie kupić ten. Mamy dwa gigab- dwa gigabajty pamięci RAMu, e, dwadzieścia cztery na siedem i dziesięć gigabajtów dysku. Brak limitu graczy, coś tu i coś tu. Nie znam się na tym, ale wiem, że jest dwadzieścia cztery na siedem. Ja się cieszę, pozdrawiam was cieplutko. Do zobaczenia. Cześć!